W dzisiejszym odcinku zamienię tą rozpadającą się w oczach ruderę w YouTube'owe studio, o którym zawsze marzyłem. Przejrzałem wszystkie oferty nieruchomości i wybrałem tą najtańszą. Autentycznie, tańszej nie było. Ze ścian schodzi farba, przez drzwi da się przejść, a okna same chcą wyjść na spacer. Ale mam ograniczony budżet i całość musi się zmieścić w dwóch kołach. Dlaczego to robię? Nienawidzę, gdy coś mnie blokuje. Po sukcesie tych filmów pierwszych o majsterkowaniu chciałem zająć się YouTube'em na pełen etat. Robiłem to w mieszkaniu z miejsca, część pomysłów typu spawanie musiałem odpuścić, inne rzeczy typu jakieś pocięcie drewna pod odcinek. No wiecie, wtedy się kurzy, pyli, pełno jest rupieci, klamorów i czasami musiałem czekać tydzień, dwa tygodnie czasu, żeby nikogo nie było w mieszkaniu, żeby móc zamienić je w taki mały plac budowy. A gdy kręcicie jeden prosty odcinek przez miesiąc czasu, traci się zajawkę, nie da się tak robić YouTube'a regularnie. Bardzo bałem się tej decyzji, ale oglądacie to, to wiecie, że decyzja zapadła. Cześć, witam w moim nowym studiu. Na razie tutaj wszystko jest tragiczne, trwa przede wszystkim sprzątanie, potem remont. Słyszycie te echo? Chyba coś innego będziemy musieli zrobić w pierwszej kolejności. Test echa stoję w tym momencie na końcu pomieszczenia. W pierwszej kolejności musiałem kupić płyty, farby i, co ciekawe, wełnę mineralną. W tym pomieszczeniu było straszne echo i najprościej jest wytłumić takie pomieszczenie, robiąc panele akustyczne, które właśnie w środku mają wełnę. W tym momencie największym problemem jest wysokość. Przez dłuższy czas zastanawiałem się, na co komu zlew bez kranu. Myślę, że to jest prawdziwie męski zlew, na co wskazują kolory, tutaj brązy i służy on jako dekoracja. Na samym początku trzeba było posprzątać. Okna w ogóle były w stanie dramatycznym, takiego brudu w życiu nie widziałem. Schodził z nich lakier, ale nie chciał schodzić brud. Gdzieś pół dnia to szorowałem, schodziły kolejne warstwy czarnej piany. Jakoś się udało z tym poradzić, ale ostatecznie one i tak zostały zastawione. Zostawiłem sobie tylko jedno okienko jako wywietrznik. W takich warunkach, gdzie się coś nagrywa, lepiej jest mieć sztuczne oświetlenie, nad którym jesteśmy w stanie panować, niż słońce, które może zachodzić za chmurami i cały czas się zmieniać. Nice, kamuflaż. Cztery godziny mycia okien. Najgorsze jest to, że efektu nie ma. Mały update. Okna zostaną zabite. Górne już są, dolne prawie wszystkie będą, z wyjątkiem tego. Na to zrobimy drzwiczki z płyty O S B. Po lewej stronie pojawił się blat roboczy, który także posłużył jako drabina, żeby w ogóle przykręcić tą płytę tak wysoko. Robiłem coś takiego pierwszy raz, zastosowałem drewno konstrukcyjne, deski szalunkowe i płytę O S B dwadzieścia dwa milimetry. Nie obrabiałem tego jakoś dodatkowo, ponieważ to przede wszystkim miało służyć, a nie wyglądać. Wiecie, meble warsztatowe. Przyszła kolej na panele akustyczne. Większość ludzi robi te ramki z drewna lub M D F-u. Ja wykorzystałem płytę O S B dwadzieścia dwa. Będę miał szesnaście paneli, czyli sześćdziesiąt cztery takie deseczki, czyli jakieś cztery staki otworów do nawiercenia. Użyłem wiertarki stołowej, dzięki czemu całe wiercenie poszło znacznie szybciej oraz takiego szablonu wydrukowanego na drukarce trzy D, dzięki czemu nie musiałem znaczyć i mierzyć każdej dziurki, tylko przykładałem i wierciłem. Wiem, co powiecie, dlaczego w ogóle wykorzystałem płytę O S B, która jest łamliwa, krucha do robienia takich ramek.
Odpowiedź prosta, ze względu na cenę. Za drewno czy M D F zapłaciłbym praktycznie dwa razy drożej, a i tak to będą panele, które będą wisiały na ścianie, więc można je delikatnie powiesić i nie dotykać. Ok, teraz będę pracować z wełną mineralną, dlatego konieczne będzie skafander, maseczka, rękawiczki, ponieważ ona jest bardzo piekąca i koląca. Zawsze chciałem taki ubrać, ale nie miałem powodu. Dwudziesta druga, prawie dwie godziny streczowania. Drzwi nie wyglądały najlepiej, poza tymi zamkami, które oczywiście są do podmiany, no były takie P R L-owskie i takie wyglądały słabo, dlatego postanowiłem je wzmocnić blachą, którą trzeba było dociąć i użyć miliona wkrętów, żeby ją przymocować. Malowanie sufitu. W normalnych pomieszczeniach sufit jest na wysokości około dwa i pół metra. Tutaj jest trzy przecinek sześć metra. Udało mi się pożyczyć drabinę, ale praca na takiej wysokości do przyjemnych nie należała. Wszystko się gibało, podłoga się jeszcze dodatkowo uginała i wszystko było mało stabilne. O wrednej podłodze jeszcze usłyszycie. Na szczęście nikt się o tym nie dowie. Założyłem tutaj dwie zimne taśmy L E D, każda po siedemdziesiąt dwa waty. Użyłem transparentnych kloszy, ponieważ miały na początku być mleczne, ale w opiniach tej firmy wyczytałem, że bardzo mocno pochłaniają światło te konkretne. Miało to być jako główne źródło światła, dlatego zdecydowałem się na te. Te panele będą wisiały na suficie. One mają tutaj takie haczyki. Tutaj porobiłem sobie z drutu na podkładkach takie drugie właśnie haczyki. Haczyki będą zahaczały się od dołu, a tu od góry idzie do kołka. Na tym etapie wykonałem finalnie tylko cztery panele, ponieważ gdybym je wszystkie obtapicerował, one by się ukurzyły, a te potrzebowałem po prostu w tym momencie przykręcić na suficie. Ściany były w naprawdę fatalnym stanie, w niektórych miejscach w ogóle tynk się wręcz wysypywał z tych dziur. Tutaj są przebitki, jak uczyłem się gipsować, także pewnie to źle robię, ale jakoś wyszło. Zamówiłem sobie materiał w kolorze ciemny turkus na panele akustyczne. Ściany miały być pomalowane w identycznym kolorze Marcelini, a tak to wygląda w rzeczywistości. O ile ten jest ok, to ten wkurza mnie, że jest taki za niebieski. Żeby go bardziej uzielenić, dodamy trochę zielonego. Samo malowanie tutaj dużych powierzchni ścian poszło zaskakująco szybko. Najwięcej czasu schodziło w tym remoncie na takich pierdołach.
Na tym etapie zaczęły mnie już wkurzać te wszystkie klamoty, narzędzia pod nogami, dlatego postanowiłem, że powieszę blaty do ściany na tym etapie. Będę mógł je wszystkie tam przenieść i wtedy będę mieć podłogę wolną. Uskok na podłodze między jednym końcem pokoju a drugim to jest co najmniej kilka centymetrów, ze trzy cztery myślę. Dlatego postanowiłem, że blaty odmierzę od lasera takiego, którego się używa do tapetowania, dzięki czemu przedmioty, które położę, nie będą mi się turlać po nim. Od strony ściany przykręciłem go na kątownikach, a od strony zewnętrznej na nóżkach z drewna. Następnie pomalowałem i powiesiłem na ścianie płyty O S B, na nich dopiero będę wieszał różne narzędzia, a tak wygląda całe pomieszczenie po pomalowaniu. Przyszła pora na powieszenie i obtapicerowanie paneli, ale najpierw musiałem ten materiał, który mi przyszedł, wyprasować, ponieważ w paczce był złożony w kostce i były takie pogięcia na nim. Tutaj codziennie od rana do wieczora przychodzę dosłownie i w taką rutynę popadłem, że wiecie, że prasuję i jak w pracy, a ile jeszcze do końca. A tak sobie myślę, parę lat temu to ja zaczynałem od tego, że kupowałem mikrofon na biurko, żeby coś tam nagrywać, jakieś filmiki, a teraz pra- prasuję sobie swoje własne panele w moim własnym studiu. Serio, nie pomyślałbym, że kiedyś wynajmę studio do nagrywania filmików. Wczoraj ze cztery godziny poszły na coś, dzisiaj też już drugą godzinę myślę, bo to bardzo ważne, a mianowicie panele akustyczne. Tutaj dwa na przykład są przywiercone, jeden tutaj, ale chyba pójdzie kolorystyka do zmiany, że tutaj ma być taki, wiecie, koparki, prasa hydrauliczna, taśmy ostrzegawcze, budowlane, no to pójdzie taki czarny na to, to o wiele lepiej z tym żółtym. Druga kwestia to to, że tutaj będzie stół główny na wysokości, no biurka zwykłego, siedemdziesiąt pięć centymetrów, więc lepiej, żeby te panele były nisko.
Drugi rząd paneli jeden, drugi, a na wyższej znowu po przeciwnej stronie, dlatego...
Tutaj na tych nagraniach próbowałem wam wytłumaczyć, o co chodzi w rozmieszczeniu tych paneli, ale sam nie rozumiem siebie na tych nagraniach. W dużym uproszczeniu echo powstaje, jeżeli pomiędzy dwoma ścianami fala dźwiękowa się odbija w kilka razy. Jeżeli choć po jednej stronie powiesimy panele, to odbicie zostanie zatrzymane. Problem jest w tym, że to pomieszczenie jest dość wysokie i w tym miejscu, gdzie siedzę, te panele muszą być niżej, tak żeby były na wprost mojej twarzy, a przy blatach, przy których będę pracował na stojąco, panele muszą być wyżej. Widzicie też, że najpierw je powiesiłem na próbę, jeszcze bez obtapicerowania, żeby tylko sprawdzić, czy rzeczywiście tłumią te echo. No i rzeczywiście tłumią. Co prawda mogłoby być lepiej, ale nie jest tak masakrycznie jak na początku. Na pewno problemem są te puste chociażby przestrzenie, ale one są dosyć wysoko, wyżej niż ja mówię. Jakiś ustrój akustyczny by się przydał tam na górze. Takie coś się przykleja na ścianę i cały tynk leci do środka. I tutaj o tym pamiętałem, ale tutaj na przykład o tym zapomniałem. Przechodzimy do najciekawszej dla mnie części, spawanie. Wiąże się to z budową stołu. W pierwszym pomysłem było to, żeby kupić taki stół gotowy. Miał to być stolik bankietowy, on kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych, w razie czego go mogę złożyć i dać pod ścianę. To pomieszczenie jest małe i fajnie mieć taką możliwość złożenia i zrobienia sobie na środku miejsca. Problem jest w tym, że ten stół bankietowy jest dosyć delikatny. Mnóstwo jest takich stołów na O L X-ach pouszkadzanych. Ani bym się nie odważył na niego stanąć, ani majsterkowanie to też nie za dobry pomysł. Potrzebowałem czegoś solidniejszego.
Ale żeby był ze składanymi nogami, no to już musiałem samemu coś takiego stworzyć. Połówka grubej płyty O S B i tak mi została, ale to koszt mniej więcej siedemdziesiąt złotych. Za profile na nogi zapłaciłem drugie siedemdziesiąt złotych, a metalowe profile ze złomu, które pospawałem, miałem za około dziesięć złotych. Wychodzi około sto pięćdziesiąt złotych, czyli stówkę taniej niż gotowy stół bankietowy, a znacznie solidniejszy i fajniejszy jest ten stolik. Oczywiście dochodzi koszt spawarki przyłbicy, czyli trzysta złotych, dzień poświęcony na naukę spawania i dwa dni na robociznę. Ale było warto. Spawanie to temat w ogóle na zupełnie inny odcinek. Jest cięższe niż przypuszczałem, wymaga ode mnie jeszcze dużo treningu, ale to co pospawałem, powiedzmy, że działa i to jest najważniejsze. Dobra, ja już po, jest super. Nie sądziłem, że to będzie takie fajne. Tu oczywiście spaw po wyszlifowaniu, bo prawidłowego spawu wam nie pokażę, bo jest posmarkany. Tutaj moje początki bardzo straszne i paskudne. Yy, tutaj troszkę lepsze. Już coś tam próbowałem sobie na płasko, a tak jest łatwiej zdecydowanie. A, no i w takim pomieszczeniu jak tutaj strasznie śmierdzi te opary tego spawania. Będę musiał się przenieść tutaj pod okno i zrobić sobie jakiś odciąg klimatyzacyjny, żeby to wysysało na zewnątrz. Studio było już prawie gotowe, tylko sprzątnąć i nagrywać i wypadło mi niespodziewana awaria. Właściwie ona była od samego początku. Tutaj podłoga jest z płyt O S B i gdy stawałem w jednym miejscu, te płyty się uginały, także można było się przewrócić na krawędzi. Pomyślałem, że to pewnie kwestia podłożenia deski pod jedną od spodu. Niestety, gdy je otworzyłem, okazało się, że w niektórych miejscach podłoga jest przegnita, przepróchniała, a ktoś, żeby ten problem zatrzymać, zapsikał to wszystko pianką montażową. Wymiana takiej podłogi to pewnie kilkaset złotych albo jeszcze więcej, ja to tylko wynajmuję. W ramach takiego tymczasowego rozwiązania, które zatrzyma problem, wymieniłem tą spróchniałą deskę na nową, a na to miejsce, które osiadło i ktoś je zapsikał pianką montażową, wylałem beton. Też to jest prowizorka, ale lepsze niż pianka. <laughs> No ale kolejne trzy dni roboty, w sumie to czekanie, aż beton wyschnie w plecy. Tutaj w ogóle koncepcje i projekty, które rozważałem. Najtrudniejsze jest dobranie belek do szerokości tych pojemników i jednocześnie do szerokości maszyn. Z takich rzeczy, które mnie wkurzają, są też te oświetlenie LEDowe. Gdybym tu wkręcił dziesięć żarówek, czyli odpowiednik tych stu czterdziestu czterech watów, wydaje mi się, że byłoby znacznie jaśniej i znacznie przyjemniej. Gdy zgasiłem dodatkowe lampy, jest tutaj dziwnie, szczególnie gdy się wchodzi z dworu, jest aż tak dziwnie w oczach. Wydaje mi się, że przez to, że to światło pada na niebieskie ściany, odbija się i jest takie dziwne. Ale gdy oświetlę się ring lightem, już jest znacznie przyjemniej. No i wpadłem na pomysł, żeby zastosować także przyjemne dla oka, takie wypełniające żółte. Jedna lampka nad drzwiami, która jak najbardziej pasuje do tego studia, i druga zwisająca żarówka, która fajnie wypełnia kadr. Tą lampę, która jest takim wieszakiem, też samemu zespawałem. Chwila roboty. Ale numer, słuchajcie. Montuję sobie LEDy. One świecą, jak je dotykam. One są normalnie, mogę je wyłączyć nawet z prądu, chociaż i tak są.
Ja nie wierzę. Wytłumaczy mi to ktoś. Ja wiem, że mogę być naelektryzowany, że mamy napięcie. Zresztą jak dotykam miernika, to jest zero przecinek zero dwa wolta. Ale nie trzy wolty potrzebne do zasilenia tych diod. Ostatnie kilka dni zeszło na sortowaniu i układaniu różnych rzeczy. Rzeczą, na której mi najbardziej zależało, jest to, żeby było wszystko pod ręką. W domu na przykład wyżynarkę, gdy chciałem coś ukroić, miałem zapakowaną w szufladzie pod łóżkiem i w tej szufladzie było pudełko, które musiałem otworzyć. pięć minut do rozgrzebywania różnych rzeczy, żeby dostać się do jednego narzędzia, żeby zrobić dwusekundowe cięcie. Odechciewało się tego ciąć. Tak samo lutownicę. Żeby coś przelutować, musiałem wyciągnąć z pudła, rozkręcić kabel. Tutaj, gdy te narzędzia będą wisiały, będą od razu pod ręką. Potrzebuję coś, sięgam, kroję, odkładam. Wiertarka, lutownica czy szlifierka będą miały swoje dedykowane miejsca, gdzie wciskam jeden guzik, żeby odpalić, wyłączam. Piękna praca. No i w efekcie finalnym mogę Was zaprosić do zwiedzenia studia. Dobra, zacznijmy może od części warsztatowej, bo to jest to, na czym mi najbardziej zależało. Wszystkie najpotrzebniejsze narzędzia. No jeszcze nie wszystkie, części będę musiał pewnie kiedyś dokupić. Ale te, które mam i z których korzystam, wszyściutko pod ręką. Potrzebuję obcążki, robię coś. Potrzebuję jakąś suwmiareczkę. Ale to nie jest najlepsze, dedykowane miejsce na narzędzia. Potrzebuję coś przelutować, pstryk, jednym kliknięciem dostępne. Potrzebuję zasilacz laboratoryjny, nie muszę go grzebać i kopać, szukać w pudełkach. Pstryk, działa. O ile na tym blacie będę się mógł rozłożyć z jakimiś projektami, tutaj roboty, lutowania porozkładane, to tutaj mam dedykowany blat narzędziom. Tutaj będzie tylko i wyłącznie wiertarka stołowa. Potrzebuję coś przewiercić, ona jest zawsze gotowa do użytku. Działa! Czy chociażby coś przeszlifować. Miejsce na spawarkę jest jeszcze do przemyślenia, ponieważ tutaj mam tła. Jeżeli będę tutaj spawał, to one się zaraz zniszczą, popalą. Chyba kawałkiem płyty je po prostu odgrodzę. Ale to już detal. Lepsze jest to. Tak, blat ukryty pod blatem. Dzięki temu mogę dać go sobie tutaj i mieć dodatkowy, powiększony blat, jeszcze jedną przestrzeń roboczą, gdybym jej potrzebował. Albo do takiego oto fajnego prokadru, gdzie sobie coś majsterkuję tutaj. A jeżeli potrzeba więcej miejsca, to nie tylko jego mogę schować, ale także ten stół. To jest ten stół, który sam spawałem. On jest dość solidny, można nawet po nim... Powiedzmy, że potrzebuję dużo miejsca w studiu, ponieważ będę coś testował i chcę się go pozbyć. Pyk. Nogi są odkręcalne. Da się ich bardzo szybko w prosty sposób pozbyć. Co jest naprawdę potężną zaletą, jestem z tego dumny. Mam tutaj przystosowane mocowanie typu pasek. Ładuję taki stół, zapinam. I pięknie leży pod ścianą, nie zajmując tutaj miejsca. Zobaczcie teraz, jaka tutaj jest przestrzeń. Tutaj jest w ogóle szesnaście metrów tylko. Można nawet testować pojazdy. No, także jak będzie taka potrzeba, to jest możliwość opróżnienia studia aż do tego poziomu.
Na pewno rzeczą do poprawy są, jak widzicie tutaj te pudła tekturzane. Będą tutaj oczywiście wszędzie fajne pojemniki Euro E dwa chyba, ale to już mi zabrakło budżetu totalnie. Jest jeszcze parę miejsc, gdzie można by po parę stółek powkładać, ale to jest motywacja, żeby robić kolejne filmiki dobre. Wtedy to się będzie rozwijać.
Pod tą ścianą zawsze będą jakieś płyty, deski, pleksy. Taki składzik jest w warsztacie potrzebny.
Fajnie by się tu prezentował pełnopostaciowy manekin do testów zamiast tej lampy. Na koniec bonus, czyli ukryta funkcja okna. Tą płytę można normalnie otworzyć. I mamy tutaj okno. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.